Nie myłem się. Dzień dwunasty. Status banana coraz jest bardziej ciemny. Ostatnie tutaj szliwy i zakończymy trzecią wojnę rasizmową. Też w dotyku stał się trochę bardziej miękki. Jakbym go tutaj ścisnął, to by mi wybuchnął i niczym Karolek z Sprite and Banana Challenge by się na mnie żygał. Dzisiaj chcę wam powiedzieć jedną rzecz. Otóż, dlaczego białe tablice nie są nazywane czarnymi tablicami. Otóż w nazwie mają white, whiteboard, a nie blackboard. Poza tym byłoby to mniej widać i jakbyście byli czarni, to byście nie mogli ich używać. Poza tym, także dzisiaj mnie tak noga boli, że nie mogę normalnie chodzić bez mojej tutaj B T R rózgi do chodzenia, tak zwanej laski, walking cane z języka angielskiego. No i chcę powiedzieć jedno, że wszyscy kłamią i to nigdy nie jest toczeń. Według mnie w ogóle powiedzenie, że człowiek umiera z godnością, jest całkowicie bez sensu. Żyć to można z godnością, ale jak umierasz, to w tym w ogóle nie masz żadnej godności. Pewnie zastanawiacie się, jak pachnę, już wam tutaj mówię. Szczerze, nie czuję tego wcale, więc to jest jakieś oszukane, niby się nie myłem dwanaście dni, a mój zapach jest... Czy jest bardziej wyczuwalny? Tak. Czy jest jakiś intensywny zapach? Nie. Pokażę wam taki fajny trik. Wczoraj takiego pornosa oglądałem, w którym taka typiara, która jest dosyć podobna do mojej przyjaciółki i ma tam niebieskie włosy, w sensie nie przyjaciółka, tylko ta typiara z tego bardzo edukacyjnego filmu, normalnie zakłada sobie te zakolanówki, nie wiem jak one się dokładnie nazywają, ale to są takie jakby dwie, dwie pary masz, takie jakby dłuższe skarpety, aż tutaj zakolanówki, o dobra, to jest to słowo. No i potem ten podchodzi do typa, szarpie mu normalnie swoimi tutaj ustami prosto za spodnie i jak zdejmuje mu spodnie, to wtedy szarpie go normalnie tak bardzo mocno i potem odkrywa klatkę piersiową i dalej nie wiem co było, bo doszedłem. Zawsze jak oglądałem Park Jurajski, nigdy nie wiem jak się ten film skończył, wiem tylko tyle, że tam jakby jakaś grupa ludzi przyjeżdża zwiedzać i potem jest jakiś wyłom dinozaurów i ci ludzie próbują przeżyć, ale zawsze jak to oglądałem, to usypiałem przy tym filmie, jakoś tak mnie zawsze nudził. W ogóle czy słuchacie radia? Według mnie to jest taki bezsens, jedynie kto to słucha to starzy ludzie, no i ewentualnie zrozumiem to, jeżeli słuchacie radia w samochodzie, ale w każdym innym miejscu. Odpal sobie po prostu YouTube'a, Spotify'a, a nawet jak nie chcesz oglądać reklam albo płacić za jakieś premium, to sobie pobierz i masz muzykę. Po tym filmie idę oglądać porno. See ya.